Siemka, to kolejny odcinek, trochę głośniejszy, ale nie przedłużając, dziś powiem Wam, jak wybić się na YouTubie. Tak jest i dlaczego głośniejszy? Bo jestem na dole i nikomu nie przeszkadzam, mówiąc głośno, więc mnie co to za światło? Więc mnie zapewne będziecie lepiej słyszeli. Sorry za moją fryzurę. Boże święty, ja strasznie wyglądam. Nieważne, nie patrzcie na mnie, bardziej mnie słuchajcie. Jezu, ale to światło jest naprawdę straszne. Poczekajcie. Dobra, jestem odwrócona drugą stroną i dziś powiem Wam, jak wybić się na YouTubie, żeby nie było, że w sekundę nie miejcie później do mnie pretensji, ale tak ogólnie, nie? No, tak więc numer 1. Błagam Was, róbcie miniaturki do filmików. Nikt tych filmików nie obejrzy, jak do niego nie będzie miniaturki. No, nawet jak nagracie filmik, nie wiem, kupuję Porsche albo dwa Porsche, no ileś tam Porsche aut, nie wiem. I nie wiem, dacie czarne tło na miniaturkę, bo takie Wam YouTube wybierze, to jak myślicie, ile osób to obejrzy? Nie wiem, z 50, no bo jednak Porsche, ale tak to by to obejrzało nawet może parę milionów, no ludzie. Numer 2. Numer 2. Słuchajcie, numer drugi jest nagrywanie filmów regularnie. Nie, że nagracie za miesiąc, znaczy miesiąc temu i później tam za rok, albo nie mieliście co nagrać, nie wiedzieliście co i kiedy, nie mieliście czasu. No musicie sobie jednak znaleźć przynajmniej raz w tygodniu ten czas, w którym możecie znaleźć czas na filmik, a nie, że nie macie czasu. No jak można nie mieć w całym tygodniu ani 20 minut czasu na nagranie filmików? No niemożliwe, niemożliwe. Na przykład, nie wiem, no macie lekcje, no macie lekcje, nie? A po lekcjach co? Wszystko, cały czas musicie coś robić? Bo przed lekcjami jak macie na popołudniówkę, no jest czas na to. Tylko trzeba sobie zaplanować i dzięki temu, uwierzcie mi, lepiej się wybijecie. Ponieważ ja od paru dni, od jakichś 2 tygodni nagrywam regularnie, codziennie, praktycznie codziennie. Chyba w jeden dzień nie nagrałam filmiku, tak to codziennie. I wiecie, ile mi już subów przybyło? Może dla niektórych to nie jest dużo, ale mi już przybyło 8 subskrypcji za to. Znaczy, to nie jest ogólnie dużo bardzo, ale no dla mnie dużo. Dla każdego co innego. Numer 3. 3.
No to numerem 3 jest, słuchajcie, to, żebyście nagrywali trendy. Jakieś takie, co są teraz popularne na YouTubie, nie wiem. Ale nie, Minecrafta też możecie. Ale tyle jest już YouTuberów, którzy nagrywają Minecrafta, że nie da się praktycznie wybić z tym naprawdę. Chyba że po prostu nie wiem, co zrobicie, naprawdę. Ale praktycznie nie da się już wybić na Minecrafcie, w Fortnite czy takich właśnie grach. Więc nagrywajcie różne challenge, pranki i takie ogólnie rzeczy. Nie w grach, bo gier... Boże, plącze mi się język. Bo gier jest już tak dużo, że nie da się praktycznie na tym wybić. A jeżeli nagracie jakiś challenge teraz popularny, nie wiem, pizza challenge powiedzmy, może być coś takiego nawet, to uwierzcie mi, zdobędziecie za to dużo subskrypcji, dużo osób was zacznie subskrybować, ponieważ to teraz się liczy na YouTubie, to jest teraz ciekawe. A na Minecrafcie się już nie wybijesz. Dużo osób ogląda Minecrafta, ale nie będzie nowego youtubera, który nagrywa Minecrafta takiego dobrego, na przykład jak Wojan albo Palion. Nie będzie, nie da się tak wybić już. Kolejną rzecz, no chyba że nie wiem, co nagracie, nie? Nie wiem, nie wiem co. To trzeba naprawdę jakiegoś hita nagrać. Numer 4. Numerem czwartym jest jakby takie coś, czego nie wolno robić. Nie możecie na przykład pisać pod komentarzami: ej, ale słaby filmik, weź lepiej nagrywaj i ogólnie hejtować ludzi, ponieważ oni zapamiętają twój kanał na YouTubie, zrobi się wielka drama, twój kanał zostanie zapamiętany, ale nie jako dobry i nikt ci nie da subskrypcji, nikt. Po prostu będziesz jak nie wiem co. Nawet jakbyś nagrywał nie wiadomo jakie filmiki, nikt ci nie da, bo będzie wiedział, o to ten, co robi dramy, o to ten niemiły, co hejtuje ludzi. Numer 5. Słuchajcie, numerem 5 jest nagrywanie różnych konkursów, bo dzięki tym konkursom, jeżeli, no zazwyczaj zasady są takie: subik, łapeczka w górę, komentarz i każdy ci da subskrypcję i dzięki temu zdobędziesz ich więcej. Tylko nie rób tak, że konkurs i później wygranemu nic nie dajesz, nie? Chociażby o to promo, ale coś trzeba w tym konkursie dać, nie? A nie konkurs na ten, że na przykład na pozdrowienie, nie? Nikt ci w to jakby, nikt nie będzie chciał pozdrowienia od małego youtubera, po co mu to? Numer 6. No dobra, numerem 6, nie no, tak na serio. Nie wiem, co to było za zajęcie, nieważne. Nie wnikajcie. Numerem 6 jest to, żebyście się waszych widzów pytali, co oni chcą, a nie nagrywasz coś, czego oni nie lubią oglądać, no bo tak to nie odsubskrybują cię. I ogólnie W ogóle po prostu nagraj filmik raz na jakiś czas, żeby pisali ci w komentarzach, co chcą oglądać, co chcą, żebyś nagrał, nagrała na YouTube'a, a nie, że nagrywasz cały czas to samo albo różne rzeczy, których oni nie lubią oglądać. I nie zdziw się, jeżeli będą ci spadać subskrypcje wtedy. Uff, numer 7. 7. Zapomniałam, co ja miałam powiedzieć. O, przypomniało mi się. Bądź sobą na filmikach. Bądź sobą na filmikach, bo jeżeli nie jesteś sobą, to widać, że nie jesteś sobą. I widać, że, nie wiem, zachowujesz się jak nienormalny, bo chcesz udawać, nie wiem, śmiesznego, zabawnego, fajnego, a to ci nie wychodzi. 8 albo 9. No uznajmy, że 8. Numerem 8 jest to, że ogólnie to widać, jeżeli wy to robicie dla przyjemności, albo jeżeli wy to robicie dla pieniędzy. Zakumajcie to. Nagrywanie na YouTube'a nie jest na pieniądze. Oczywiście przy okazji zarabiasz coś tam, coś tam, ale to nie jest, jakby to ma być dla was przyjemność, a nie nagrywacie wszystko dlatego, żeby zarobić. I to widać. Uwierzcie mi, to widać i wtedy nikt was nie zasubskrybuje, nikt nie będzie chciał was oglądać, bo wy nie robicie tego jakby z pasją ogólnie, bo chcecie, tylko wy chcecie tylko z tego pieniądze wziąć. No i to już chyba w sumie wszystko. A jeszcze jedno. Albo nawet dwa. No to tą dziewiątą rzeczą jest to, żebyście mieli baner, awatar i fajny opisik. Tak wiem, ja tego nie mam, dlatego się nie dziwcie, że ja mam tylko 123 subskrypcje, ale jeżeli chcecie mi pomóc, to zostawcie tego subika na kanale u mnie. Będzie mi bardzo miło po prostu. Filmy codziennie, no w weekendy nie zawsze, ale też się staram. No ale dobra, nie o mnie, tylko o wybiciu się. Tak, ja wiem, nie mam tego i postaram się to zrobić w najszybszym czasie. Ale awatar, baner i opisik jest fajny. Opis w sumie mam, banera i awatara nie mam. Ale naprawdę, jeżeli to zrobicie, to ogólnie kanał będzie od razu fajniej wyglądał razem z tymi miniaturkami. Jeszcze obróbcie sobie fajnie filmy i wszystko będzie się fajnie oglądało. I nawet, nie wiem, to może być film, gdzie nawet właśnie gracie w Minecrafta. Ale możecie mieć tak fajnie baner zrobiony, awatar, opisik, taki miły i po prostu te miniaturki i obrobiony filmik. I od razu będzie po prostu milej się to oglądało. I każdy, każdy kliknie tą subskrypcję na kanale. I słuchajcie, naprawdę tym sposobem też możecie się wybić.
To już w sumie chyba wszystkie pomysły. Pomysły, znaczy no, fakty. Tak więc jeżeli pomogłam, zostaw subskrypcję, łapeczkę w górę, a jak nie, no to przepraszam, ale też możesz zostawić łapeczkę i subskrypcję. No i pamiętajcie, to nie zadziała po sekundzie, trzeba też w to włożyć trochę wysiłku i trzeba trochę, no po prostu, nie że poświęcić, ale no właśnie poświęcić czas na tego YouTube'a, nie nagrać jeden filmik, przerwa, boom i chcecie tyle subskrypcji. To trzeba regularnie dobry kanał mieć, fajny, miły, ogólnie fajne filmiki, a nie wrzucacie jeden filmik na miesiąc i jeszcze bez miniaturki, bez obrobienia, bez opisu awatara, banera. I naprawdę to jest, to się jakby, to naprawdę pomaga. I to nie są żarty. Możecie to sobie przetestować, prawda? Ale nie piszcie mi później w komentarzach, że ej, to nie działa! Dlaczego ty takie coś nagrałaś? To nie działa! W ogóle ten, ten. No, za pierwszym razem nie zadziała, drugim, trzecim filmikiem też nie. Ale jeżeli będziecie już tego więcej nagrywać, to uwierzcie mi, dużo osób do Was przyjdzie, dużo osób Was zasubskrybuje i dołączy do Waszego teamu, tak jak Wy dołączycie do mnie teraz, bo teraz klikniecie subskrypcję, która jest tam na dole, i łapeczkę w górę. Tak więc co, ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku jutro albo nawet dzisiaj. Tak więc do zobaczenia.